Również rozmowa o przekształceniu szkoły gimnazjum w szkołę podstawową, jednak tutaj prognozy demograficzne, liczebność dzieci na terenie gminy jakby zadecydowały o tym, że ten temat nie był dalej podejmowany. Może tyle wprowadzenia na ten moment. Poprosiłabym tutaj pana wójta o zabranie głosu, o wprowadzenie nas tutaj w tę tematykę i potem bardzo proszę o, o pytania, o dyskusję, tak by wyniknęła z tego korzyść dla wszystkich.
Dziękuję bardzo. E, witam Państwa bardzo serdecznie. E, pomysł tego spotkania być może trochę na prędce organizowany, ale to dlatego, że e, mieliśmy ferie i nie chciałem w czasie ferii tutaj przekazywać informacji. Poprosiłem panią dyrektor i też pracowników urzędu, aby takie spotkanie zorganizować, aby przekazać informacje i nauczycielom, i rodzicom e, dzieci, którzy się uczą tutaj w naszym gimnazjum. Rzeczywiście tych wariantów i scenariuszy było kilka, e, natomiast e, nie ukrywam, że reforma sama oświatowa nakłada obowiązki na samorządy. Nakłada na nas obowiązek, gdzie w bardzo krótkim czasie należy podjąć decyzje, które w swoim zasięgu i oddziaływaniu są na wiele, wiele lat do przodu. Podobnie myślę było też z reformą gimnazjum, tylko że o tyle ona była inna, że ta reforma dotyczyła funkcjonowania szkół na terenie gminy i obsługiwała dzieci z terenu gminy. Natomiast inne placówki. Postaram się wyjaśnić. Mam nadzieję, że mam nadzieję, że temat, jeżeli będziecie Państwo mieli pytania, bo tutaj naprawdę jest bardzo duży poziom szczegółowości, żeby wdrożyć się i wiedzieć, na jakiej podstawie radni podejmowali decyzje, czy tam zastanawialiśmy się nad różnymi scenariuszami. Ja postaram się z tych materiałów, które przygotowaliśmy, Państwu to opowiedzieć, natomiast jeżeli będziecie mieli pytania czy wątpliwości, co to znaczy, to proszę od razu zadawać je w trakcie, tak żeby było można od razu e, rozpatrywać. Dyskusje, tak jak powiedziałem, były krótkie, znaczy czasu było mało, dyskusje były dosyć intensywne. Warianty, które gdzieś tam rozważaliśmy w całej perspektywie, to jest przesunięcie w ogóle decyzji o, o przyszłości gimnazjum, bo tutaj musimy sobie odpowiedzieć, że mamy dwie rzeczy. Jedna to jest rzecz nauczyciele i uczniowie w czasie przejściowym, a drugi to jest co zrobić z budynkiem w przyszłości. I tu był wariant, ponieważ y, tych informacji trochę nam szczędzono, bo za każdym razem jak próbowaliśmy się dowiedzieć w miejscach, gdzie no, powinny być te informacje, gdzie też pani minister Zalewska przekazywała, że one są, Czyli w kuratorium, to tak naprawdę kuratorium uczyło się równo z nami, a może no ciut szybciej, ale uczyło się z nami. Wtedy, kiedy trzeba było podejmować decyzję, tej wiedzy aż takiej merytorycznej nie było. Były sprzeczne informacje, czasami rozbieżne i sami też nie wiedzieliśmy, w którym kierunku iść. Więc kwestia była przesunięcia tego, tej decyzji o rok po to, żeby to wszystko się w jakiś sposób uspokoiło. Te interpretacje tych przepisów były już jednoznaczne, takie już ostały. Drugi wariant to było przekształcenie gimnazjum w zespół szkolno-przedszkolny. Tu był pomysł, żeby zrobić i podstawówkę, i przedszkole, ponieważ po spotkaniu z panią dyrektor Sobczyk ze szkoły zespołu szkolno-przedszkolnego numer dwa w Nowosolnej mówi, że jest za mało miejsc przedszkoli i podstawówka może nie pomieścić dzieci z Nowosolnej, ale yy, zaznaczam osiedla Nowosolnej, ponieważ około setki dzieci z terenu naszej gminy chodzi do tej szkoły, więc ona no, tutaj widzi ewentualną potrzebę. Trzeci wariant to jest otworzenie szkoły branżowej. Szkoły branżowej to szkoła, e, można powiedzieć, zawodowa i ona chyba najmniej e, tutaj zyskała e, na, na autorytecie. I w końcu wariant D, technikum informatyczno-logistyczne. Tutaj też różne scenariusze były rozważane, czy logistyka, czy informatyka, czy informatyczno, znaczy informatyka była zawsze. Natomiast albo było to informatyczno-ekonomiczne, albo informatyczno-logistyczne. Po konsultacjach z sąsiadami dookoła i tym, co jest wokół nas, tak? Bo nie możemy zapomnieć, że jesteśmy gminą podłódzką i tutaj główna siła ciążenia, jeżeli szkoły średnie, jest w kierunku Łodzi. Więc zaczęliśmy się rozglądać, co sąsiedzi mają, gdzie ewentualnie nasze dzieci mogłyby pójść. Wariant E, technikum wraz z oddziałem przedszkolnym. To było takie połączenie przyjemnego z pożytecznym, bo z jednej strony wiemy, że technikum nie będzie miało takiego obłożenia, jeżeli chodzi o ilość dzieci, jak ma gimnazjum, bo przypomnę, że do tego gimnazjum chodzi ponad dwieście dzieci z terenu i naszej gminy, i nie tylko, bo też z terenu Łodzi również. A ponieważ brakuje miejsc przedszkolnych, tak jak już powiedziałem wcześniej, był pomysł, żeby w końcu tego korytarza oddzielić budynek, zrobić osobne wejście i otworzyć jeden, no może góra dwa oddziały przedszkolne. Więc to był taki wariant. Czwarte, ogólnogminne przedszkole, bo też rozważaliśmy, czy ponieważ w nowych, w Starych Skoszewach mamy do rozbudowy szkoły o przedszkole, bo tam się dzieci nie mieszczą, więc myśleliśmy o takim rozwiązaniu, że może te wszystkie dzieci z terenu całej gminy przerzucić tutaj do tej szkoły, do budynku, który już jest, za chwilę powiedzmy będzie miał inną funkcję. I wariant G, wygaszanie gimnazjum. Te wyboldowane, wygrubione warianty, one Na komisji i wśród radnych miały największe, e, największe, znaczy wariant ostatni to jest siłą rzeczy z mocy ustawy, to po prostu rząd nasz taką decyzję podjął, koniec, kropka. I tutaj nie ma ni-, my jako samorząd nie mamy nic do, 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 do gadania, mówiąc kolokwialnie, e, więc można powiedzieć, że te dwa warianty, czyli technikum informatyczne i technikum z oddziałem przedszkole, zyskiwało największe uznanie i największe poparcie wśród radnych. I zaczęliśmy w związku z tym analizować, jakie koszty, jakie możliwe skutki finansowe dla nas jako dla całej gminy, bo czasami będę mówił rzeczy, które pewnie Państwa będą w jakiś sposób nie zadowalały, ale my jako, ja jako włodarz i radni jako odpo-, odpowiadamy za przyszłość całej gminy, nie tylko szkolnictwa, ale też innych rzeczy, które składają się na dobrostan naszego mieszkania tutaj. E, więc patrzyliśmy na róż-, no, w, w różnych możliwych scenariuszach. I teraz y, przeszkody. Wariant D, czyli technikum informatyczno-logistyczne, potencjalny brak finansowania przez powiat. I teraz, żebyście też Państwo wiedzieli, jak jest finansowana szkoła. W dużym uproszczeniu można powiedzieć, że finansowana szkoła jest w pięćdziesięciu procentach subwencji oświatowej, która jest przekazywana przez Ministerstwo Edukacji Narodowej. Drugą połowę dorzuca dany samorząd, który prowadzi daną jednostkę. Gmina, tak jak powiedziałem wcześniej, odpowiada za edukację podstawową i przedszkolną albo wczesną przedszkolną. Tu ewentualnie żłobki są jako, jako wartość dodana. E, I to jest zadanie tak zwane własne gminy. Za to gmina, ja jako włodarz i radni jako, e, współdecydujący odpowiadamy stricte za tą część edukacji, e, naszych dzieci. Powiat, jeżeli myśleliśmy o technikum, to powiat, jest to jego zadanie własne, czyli dostaje pięćdziesiąt procent subwencji oświatowej z ministerstwa i pięćdziesiąt procent swoich pieniędzy powiatowych, swoje, ze swojego budżetu dokłada do funkcjonowania technikum. Takie są prawidła, jeżeli chodzi, mówię w dużym uproszczeniu, bo u nas trochę, trochę tam jest czterdzieści siedem do, do, do czterdziestu trzech. E, powiat nie jest zainteresowany, aby utworzyć technikum na terenie naszej gminy, ponieważ na terenie powiatu jako całości funkcjonuje zespół, e, zespół szkolny, e, szkół średnich w Koluszkach i liceum ogólnokształcące w Tuszynie. I to według powiatu to jest, e, wystarczająca, e, ilość szkół średnich do tego, żeby zrealizować to zadanie powiatu na terenie powiatu łódzkiego wschodniego, czyli gminy Sz-, y, Tuszyn, Rzgów, Andrespol, Grójce, Nowosolna, Koluszki. Tak? To są jak gdyby te gminy, które wchodzą w skład. Więc powiat nie jest zainteresowany, żeby dokładać te drugie pięćdziesiąt procent poza subwencją.
No i powiedziano, jeżeli chcecie, jeżeli gmina chce, oczywiście nie mam, nie widzimy przeciwwskazań, pięćdziesiąt procent dokładacie ze swojego budżetu, zakładacie szkołę technikum i jak gdyby nas to nie interesuje. Natomiast y, y, w pewien sposób nam to odradzano, ale to za chwilę wrócę do tego. Start od zera, wypracowanie renomy. Jednym z czynników, które na początku nam przyświecały przy technikum, było to, że gimnazjum przez te siedemnaście lat, jak działało, dopracowało się faj-, fajnej kadry nauczycielskiej, fajnego zespołu administracyjnego, budynku i jak gdyby całego oprzyrządowania szkoły, więc no szkoda to tracić, tak? Skoro mamy dzia-, organizm działający, zróbmy technikum. No i tak poszliśmy, ale zaczęliśmy się zastanawiać, że my nie mamy żadnych doświadczeń jako technikum. Technikum różni się od prowadzenia szkoły ponadgimnazjalnej. Różni się tym, że chociażby zdaje się maturę, yy, robi się stanowiska techniczne, które są w danej branży, nie wybierając jeszcze jakiej, tak? E, więc startujemy od zera z pewną renomą, bo gimnazjum ją ma, ale jako technikum, czy to będzie informatyczne, logistyczne, jaki byśmy nie przyjęli, startujemy od początku. No i rekrutacja. No i z tą nieszczęsną rekrutacją jest tak, że z jednej strony myśleliśmy dosyć idealistycznie, że no, mamy nauczycieli, mamy jak gdyby całą kadrę, mamy szkołę, mamy budynek, całe wyposażenie, to no cóż stoi na przeszkodzie, żeby dzieci z terenu naszej gminy przyszły tutaj do szkoły technicznej. Bo technikum wszyscy chyba się zgodzimy, że jest najbardziej pożądaną częścią szkoły średniej, tak? Bo ostatnio mieliśmy licea, gdzie jedyną szansą realizacji jest, są studia i szkoły zawodowe, które, że tak powiem, ja jestem w tym wieku, że szkoła zawodowa była kiedyś passé i, i szli tylko ci, którzy nic nie umieli albo nie potrafili, albo nie chciało im się uczyć. Więc technika są potrzebne, tak? Tylko czy dzieci, bo ja nie mówię o rodzicach, bo tutaj ro-, rozmawiamy jak gdyby na poziomie rodzica, ale czy dzieci będą chciały przyjść tutaj do technikum, gdzie ja pamiętam ze swojego doświadczenia, że ja wolałem iść do Łodzi, tak, bo jak gdyby wyrwałem się ze swojego środowiska. I tu zaczęliśmy się zastanawiać, czy w ogóle ktoś będzie chciał przyjść i z terenu gminy, i z terenu Łodzi, bo liczyliśmy na to, że no, część dzieci z gminy jesteśmy w stanie tutaj zaproponować im edukację, ale w gruncie rzeczy to musimy liczyć na dodatkowe dzieci spoza terenu gminy, żeby ta szkoła mogła, miała szansę funkcjonowania. Więc jest rekrutacja. Wariant technikum przedszkole w, w dobie różnych konsultacji z kuratorium i z tymi jednostkami, które, które odpowiadają za to, kuratorium z przedszkolem w ogóle odpada. Jak gdyby taka konfiguracja według kuratorium, nieoficjalnie, bo nikt nam oficjalnie nie chciał tego potwierdzić, kurator się na to nie zgodzi. I, i już. I teraz no, Wariant G, wygaszenie, no to tylko już tutaj yy, same kwoty, same finanse. I tu to, to, te, te trzy warianty były opracowane. I teraz, dlatego tu trochę jest szczegółowości, żebyście Państwo poznali. Liczba uczniów w pierwszej klasie jest sześćdziesiąt dziewięć, trzy oddziały. Trzy oddzia-, oddział to jest klasa, czyli są trzy klasy. Druga klasa, yy, przepraszam, druga, no tak, druga klasa siedemdziesiąt dziewięć dzieci, trzydzieści trzy oddziały, trze-, trzy oddziały. Trzecia klasa sześćdziesiąt siedem, trzy oddziały, czyli łącznie jest dwieście piętnaście cioro dzieci w jedenastu klasach lekcyjnych.
Dziewięć.
Dziewięć, dziewięć, jedenaście to drugie. Dziewięć oddziałów, jedenaście. I teraz szkoła w Lipinach. E, I tu można zaobserwować, jak to mniej więcej się będzie przekładało, bo to trzeba sobie zawsze o jedno więcej doliczyć. Czyli jeżeli jest teraz szósta klasa, jest dwadzieścia dzieci, z czego piętnaście jest, jeżeli dobrze pamiętam, to są od nas z gminy, tak Pani Elu?
Tak, w nawiasach to są uczniowie z terenu gminy.
To są, to są nasze dzieci, które chodzą do, do, yy, chodzą, inaczej, są zameldowane na terenie gminy. O, to tak, żeby być ścisłym. Więc jest jeden oddział, więc siódmy klas będzie jeden oddział i później to wszystko będzie tak przeskakiwało. Jedynie druga klasa najprawdopodobniej będą musiały być za kilka lat zrobione dwa oddziały. To jest szkoła w Lipinach. Szkoła w Skoszewach, e, łącznie sto pięćdziesiąt dwa dzieci, no i podobna sytuacja jak. Także te szkoły, które tam są, one na dzisiaj, na teraz są, można powiedzieć, samowystarczalne. Jedynym problemem mamy szkołę w Skoszewach, która ma zbyt mało miejsc dla przedszkolaków. I tutaj już się nie mieścimy, bo ilość dzieci, która przychodzi, jest e, większa niż, niż te, które nam odchodzą, tak? Bo możemy popatrzeć, jak tutaj się to przekłada, że tu już są po dwa oddziały, yy, takie, takie fale idą sinusoidą. I teraz, mając te wszystkie informacje, no dobrze, zastanowiliśmy się, co robić dalej. Pomyśleliśmy tutaj z panią dyrektor, bo oczywiście został taki roboczy zespół w urzędzie powołany, w który wchodziła oczywiście pani dyrektor Harasimiuk, wchodziły dwie pozostałe panie dyrektor, osoby, które w urzędzie się tym zajmują. Pomyśleliśmy, zróbmy ankietę wśród naszych uczniów tego gimnazjum, czy w ogóle jest, czy oni w ogóle rozważają cokolwiek. No i e, na tak zwane pytania otwarte, czyli niekierunkowe, na ilość udzielonych odpowiedzi pięćdziesiąt cztery, macie Państwo tutaj e, przy, e, chęci jak gdyby edukacji w dalszym, w dal, dalszej edukacji. Liceum ogólnokształcące trzynaście, szkoła branżowa zasadnicza e, piątka, technikum trzydzieści jeden, technikum lub liceum pięć. I tutaj